Hej, cześć, witajcie, z tej strony Franko. Y, ja byłem cicho, żeby mnie nie usłyszeli, ale jednak y, mnie usłyszeli. To jest gra Book of Monster w Robloxie. Ale fajny skin gościu ma. Kurde. Ojeju. Jestem pod wrażeniem, gościu. Kurde, ale wiecie co? Bo on ma najlep- najlepszą postać i najlepszego skina, jakiego widziałem. No ale nie bij mnie jakby co, gościu, nie? So- sojusz, ale ja cię zabijam. <laughs> Jak on mnie zamroził? Jakim to prawem? Ha! Dostałeś! A! Na placka. Ojeju. <laughs> Widzę, że mnie nie lubią. Ale ty masz jedno życie. Przed, przed sekundą mi jedno to życie straciłeś. To chyba cię, cię dam radę załatwić, wiesz? A przyjacielu. Jest! Zabiłem. Aha, ale się schował. A, co się stało? Mam wciąż dwa życia. A jednak mnie zastrzelił. Tutaj. Jak ty to robisz, kościół? Ja nawet taką dobrą bestią nie jestem. Co? Jestem Paweł Jumper. <laughs> No nie, no jestem okropny w tę grę. Nie będę kłamał, nie? Co z tego, że mam y, drugą najlepszą postać w grze? Chociaż nie wiem, może dodali już lepszą, bo dawno w to nie grałem. Ale skilla nie mam totalnie. Ha! Zabiłem! O, ten też ma ostatnie życie. Pyk. Au! Za co? T- tylko jeden został, większość załatwiłem. Ale coś się zepsuło, bo mam wciąż dwa życia, chociaż mnie już bili. Więc tak to, by- więc trochę to nielegalne jest. Chyba. Ale to nie moja wina, że coś się zepsuło. Powiedzcie, że nie był koniec gry. Był koniec gry. Dlaczego pisze mi, że umarłem? Nie umarłem.
Okej, jak ja będę bestią, to dopiero wtedy. O, zmienił się spawn. Kiedyś to był latający potwór. O, ja mam tego skina. Ale nie wiem, czy mam, mam tego króliczka ko kotka. Poczekajcie, sprawdzę. Ta, mam króliczka kotka. To może dlatego właśnie on tu jest. Hm. Nie wiem. Nie. Nie dlatego. No nie masz. O, siema. Aha, będzie w końcu ta. Um, jak to się nazywa? No taki, no... Skalej, kto jest najlepszy, a kto nie. No dlaczego nim jestem? Puśćcie mnie. Puśćcie mnie. Puśćcie mnie. <gasps> Coś fajnego. Muszę to otworzyć. Jak to jest mumia, to jestem czarny. No, no chciałem już go zniszczyć. Ale nie jestem czarny, jakby co, nie? Ja jestem biały. Ale nie mam nic do czarnych. <laughs> Więc no problemo. Ej, no nie jump tak, no. Nie lubię, jak ludzie jumpią. Tamten ma jeszcze bańkę, co to ma być? Ej. Au! Co się stało? Raczej mnie nie zabił, bo nie widzę tego. A jak się skończy czas, to już po mnie. Tamten też ma bańkę? Co wy robicie w tym czasie, ludzie? Aha, on pisze coś w ogóle. Okej. No tak, to on, okej. A, ej, ała. W plecach mnie nie bij, już mnie bolą. Nie musisz tego pogarszać. Koń. W ogóle, o Jezu. W ogóle tutaj się to nazywa duksy? A powinny być daksy. Bez sensu. Dlaczego to nie są daksy? Dajcie mi daksy. Ja chcę daksy. O, ale go z młotka walnąłem, to na pewno dlatego, nie? No, au. Niemiło. Niemiło z twojej strony. Dawaj, wariat. Ojeju, ja jestem... Aha, ktoś już go kliknął. No chyba, że to ja. Możliwe. Ej, no nie niszcz czegoś, na co chciałem wejść.
Nie wiem, czy nagrywam nawet, bo mi nie pokazuje. Ale chyba tak. Jak nie, to się wkurza. Au! Aha! Bo oni ten! Oni teraz meteorem próbują we mnie trafić. Nie mili. Nie, nie miło z ich strony. Ej! Gruzem mi nic nie zrobisz. Tylko jak mnie uderzysz w plecy. Plecy to mój słaby punkt, jak na twoich plecach. Tylko ciebie plecy nie bolą. W sumie nie wiem. O, ostatnie życie ma. O, no naprawdę? Nie, da, nie dacie mi się wykazać? W sumie nie wykazałbym się. <laughs> Okazałoby się, że to spaprałem. O, już wszyscy na niego skaczą, na pewno. Czekam. Au! O, wygraliśmy. Chyba. Tak, wygraliśmy. You win. Poczekajcie, może jest coś w sklepie. Potwory. Od osiemnastego, no właśnie. Ten gościu z takim okiem zamiast tego to i, sz-, i szkłem to był ten. Właśnie, lodowy. Ja mam takiego kotka, chociaż chyba go już nie produkują. <laughs> Za pięć tysięcy miałem tysiąc. Możecie mi dać zniżkę? Co to ma być? Gadżety. Hm. O, jest, jestem potworem. No to tak, ja wybieram tego. Ładny ze mnie króliczek, nie? Nawet, nawet mam ogonek, taki piękny jestem. O, chodźcie się przytulić. O, widzicie. To ty mnie chciałeś zastrzelić ostatnio. A, zabić. Yy, znaczy to chyba on ją uderzył, ale nie wiem, nie jestem pewny. Yeah, trzy osoby. <laughs> No i mają po jedno serduszko. Ja poczekam, spokojnie. Wy macie jedno serduszko, ja mam pełno. O! Z-, zniszczyłem mu serce. Złamałem mu serce. Dlaczego? Nie prosił mnie o rękę, ani nic takiego. Ha! I co? Jak się wytłumaczycie? O! Jej też złamie serce. <laughs> Franko łamacz serc.
Ha! Zabiłem! Chodź tu! I see you! No nie! Nie trafię nikogo. Nie. O, jest tam ktoś. Ale przebiegał w tej kopule mojej. Yy. Chodźcie do mnie. Chodźcie do mnie. Zniszczę im to. Ile już osób wykończyłem? Jestem pięknym króliczkiem, ja nikogo jeszcze nie wykończyłem. <gasps> Zniszczyłaś mi bańkę? Ja cię zabiję za to. Ja cię za to zabiję. Znaczy, zrobię tak, żebyś glebła. Tak na ziemię, wiecie, że na przykład spotykam się na taki kamyczek i au! I do tyłu. Wiecie, o co mi chodzi. Tu, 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 tu. Mm, po ciebie, gościu. Nie. Czy zabiję kogoś? Spoko, fajnie. Okej, jest, jest, gicie, gites jest. Chociaż ten skin, ten gościu też jest fajny. Może on też być telewizorem, tylko nie wiem, czym on maluje. Pewnie chipsem. <laughs> Zjadłbym sobie jako taki króliczek takiego chipsa. A, no zapomniałem, to jest dla mnie jak ochrona. O, ten ma fajnego tego. Przesuń się, no. Bo zaraz cię z łapek trzepnę. Ale gdzie oni są w ogóle? A, wygraliśmy. Widzicie? W tym mam skilla. Mhm. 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 Misie. Przytul się do mnie, no dawaj. Zaraz tym w niemiłe w miejsce walnę, a, ale łyso ci. Albo walnę go w łeb, walnę go w łeb. Poczekajcie. No, aż taki huk był. <laughs> Chociaż dźwięk sobie wyłączyłem. No właśnie. Czy wy dźwięku nie słyszycie? Szkoda by było jakby tak. Ej. Smutno by mi było.
Ta runda i kończę. O Jezu, o Jezu, o Jezu, ojeju. Nie zabrał mi życia. Uff, urga, ur, urga, urga. <laughs> O, dostałem kasę. Daj mi jeszcze kasę. Dostanę za ciebie kasę? Nie dostałem za ciebie kasy. Ble, ale się wydarł. Ale się wydarł. Aha, ja nie, niechcącą młotka użyłem. Dlaczego, dlaczego mi pokazuje ciągle znaki pada? Dlatego, że mam do kompa podłączonego pada, ale go nie używam? Nie, nie może być. Co nie? <laughs> Nie może być. Czekajcie, a na shift to miałem. Już ich wykańczamy, no. Widzicie, jak się ma mnie w, w, nie w drużynie, no to w ogóle już jest. Hmm. Co ja robię? Co ja robię? Ta runda i kończę, no cóż. Będzie tak, będzie tak źle. O, i tak, i Łysoci to ja go pokonałem. sto procent. Ja go pokonałem, kumacie? Ja. O, idę na lamę. A nie, lama umarła. No i ten gościu też umarł. O, to my. Tylko wam pokażę jeszcze, który to ja. Jakby co, co to mam strój y, Tesco do y, filmika, który mi się nie udał. Pokażę wam teraz jego początek, który miał być. No i cześć! Tesco. Miejsce, które odwiedzamy praktycznie codziennie. Szkoda tylko, że zapomniałem, co w nim sprzedają. Na tym filmiku będą to zbroje Ironmana. Zobaczmy, ile faili mi z tego wyjdzie.